Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Swoją drogą, realizowanym wspólnie ze Skodą, gdzie rozmawiamy o pasjach, odkrywaniu siebie i eksploracji swojego szczęścia i życia. Ja nazywam się Ania Jurgaś, a moją dzisiejszą gościnią jest Agnieszka Elwertowska, naukowczyni, inżynierka i analogowa astronautka. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
Co to jest ta analogowa astronautka?
E, to jest taka astronautka bądź astronauta, e, którzy odbyli em, misje kosmiczne, ale nie w kosmosie, tylko na Ziemi. To, to są takie symulowane misje kosmiczne w specjalnych miejscach, e, zazwyczaj odizolowanych od świata zewnętrznego, często się znajdują na pustyni i tam ci astronauci e, odbywają swoje misje przez tydzień, bądź dwa tygodnie, bądź miesiąc, bądź pół roku. To też oczywiście zależy od misji.
Czy celem takiej analogowej astronautki jest bycie prawdziwą astronautką?
E, może, choć nie musi. <laughs>
A jaki jest twój cel albo twoje marzenie?
No ja bym bardzo chciała polecieć w kosmos. Może na Międzynarodową Stację Kosmiczną, o ile jeszcze będzie istnieć, a jeżeli nie, to może na inną stację kosmiczną, albo nawet na Księżyc. Na Marsa troszeczkę jestem sceptyczna, czy będziemy tak latać, że tak powiem, przynajmniej tak łatwo latać. Kto wie, czy to nie będzie misja trochę w jedną stronę, chociaż wydaje mi się, że jednak um, agencjom kosmicznym będzie zależało na tym, żeby jednak astronauci wrócili, co nie zmienia faktu, że to będzie wieloletnia już misja, więc y, obarczona wysokim ryzykiem.
A skąd wzięła się ta pasja? No bo rozumiem, że jednak to jest dosyć oryginalne hobby, jeżeli mogę to tak nazwać, i takie, które gdzieś tam może się nie ziścić i wymaga też pewnie dużo poświęceń i pracy.
Tak.
Czy pamiętasz ten moment, kiedy tak poczułaś, patrząc w gwiazdy, że chciałabyś kiedyś tam polecieć?
Znaczy jak byłam małym dzieckiem, miałam taki atlas właśnie i najbardziej ciekawiła mnie, ciekawiły mnie te strony, które właśnie opisywały kosmos. Fascynował mnie ten ogrom wszechświata i pamiętam, że pewnego dnia faktycznie komuś z dorosłych powiedziałam, że kurczę, że ja bym chciała zostać astronautką, chciałabym tam polecieć. Niestety dorośli zrobili coś, co, czego w sumie nie powinni byli robić, bo powiedzieli mi dosyć ostro, że no, no nie, no nie, nie, że, że oni po prostu <laughs> tego nie widzą, więc... A ja byłam bardzo posłusznym dzieckiem, więc wiedziałam, okej, to nie zostanę astronautką.
No ale zmieniłaś zdanie. Co, co na to wpłynęło?
Tak, tak. Ja czułam, że może troszeczkę za bardzo mnie przystopowano w pewnym momencie. Jak już dorosłam, zaczęłam odczuwać taki, takie poczucie, że kurczę, ja bym chciała spróbować, na ile mnie stać, nie? Po prostu zdałam sobie sprawę, że w sumie nie mam też aż tak bardzo nic do stracenia i dlaczego by w sumie nie spróbować? Dlaczego by w sumie nie zrealizować marzeń, które miałam kiedyś?
Co cię ciekawi w tym kosmosie? Co cię tak pcha do tego, żeby dowiedzieć się i eksplorować te przestrzenie, które są no, takie bardzo niewiadome tak naprawdę?
Tak, no poza tym, że kosmos jest nieskończony, co jest fascynujące samo w sobie, to mam takie mm, poczucie, że ja chciałabym próbować nowych rzeczy i pokonywać w sumie swoje własne, własne ograniczenia. W sensie jestem ciekawa, jak daleko mogę zajść za pomocą ciężkiej pracy. No bo oczywiście są ludzie, którzy są, jakby to ująć, geniuszami można nazwać, i którym wszystko wychodzi od razu. Istnieje takie przekonanie, że są tacy ludzie i że to tacy ludzie powinni może latać w kosmos. Co jeżeli właśnie jest osoba, która po prostu jest, że tak powiem, uparta i chce się samodoskonalić cały czas? Taka osoba byłaby nawet może lepszym kandydatem, bo po prostu nie poddawałaby się. Pamiętam, kiedyś usłyszałam zdanie, czym, czym jest talent bez ciężkiej pracy.
E, ta wyprawa w kosmos jest bardziej marzeniem czy celem w tej chwili już dla ciebie?
To znaczy byłoby super polecieć w kosmos, e, osiągnąć ten cel, pokazać ludziom, że da się. Bo ja myślę, że gdybym poleciała w kosmos, to wiele osób by stwierdziło, o Jezu, jak ona poleciała, to, to ja też chyba mogę, nie? Chciałabym coś zmienić po prostu ogólnie, nawet nie, jeżeli bym została astronautką, to by jeszcze bardziej się to udało. E, ale może poprzez samo odbywanie tej drogi może już coś zmienię. Byłoby, byłoby super.
Czyli co, to nie jest tak, że ta pasja jest taka e, osobista, że ty to robisz tylko i wyłącznie dla siebie, dla swoich osobistych, indywidualnych celów, tylko masz tam wszytą taką małą misję.
Może trochę tak, chociaż też nie chciałabym brzmieć jako osoba, która, nie wiem, ma ochotę, nie wiem, zbawić świat. Nie, nie, nie o to mi chodzi, ja po prostu chciałabym, chciałabym dokonać jakąś mniejszą albo może większą zmianę w tym, w tym wszystkim.
A powiedz, bo też ciekawi mnie to, bo mówimy dużo o tym, że to jest taka pasja, która wymaga dużo pracy. A co z relacjami? Czy, czy ta interpersonalność i bycie, umiejętność w ogóle bycia w relacji, czy to też jest ważne w kosmosie i masz takie poczucie, że też to trenujesz jakoś w tej chwili?
Tak, na symulacjach misji kosmicznych nawet bardzo.
bo trzeba umieć wytrzymywać z różnymi ludźmi. Tak, umiejętności miękkie są bardzo ważne w wykształceniu, zwłaszcza tej empatii. No widziałam też e, takie, jakby to ująć, sytuacje, gdzie ludzie się nie wspierali i potem było potem jeszcze gorzej i to wszystko jest niestety albo stety właśnie ważne.
Powiedz, jakie, jakie kroki musiałaś podjąć, jakby jak wyglądał ten scenariusz twój dochodzenia do tego, że stałaś się analogowym astronautą, czyli to przejście z tego zainteresowania do takiej pasji i celu w życiu.
Zaczęłam studia na jednej z politechnik i nie spodobały mi się te studia, więc zmieniałam kierunek. <laughs> I w trakcie tego drugiego kierunku e, dowiedziałam się, że w sumie istnieje coś takiego jak polski przemysł kosmiczny. Byłam wtedy bardzo zaskoczona. Wtedy właśnie się dowiedziałam, że mamy em, firmy kosmiczne w Polsce, że mamy e, Polską Agencję Kosmiczną, że jesteśmy w Europejskiej Agencji Kosmicznej w ogóle jako kraj. Zaczęłam wchodzić do tej bańki i ja myślę, że dla osób spoza to dalej jest pewnie szok. Dla mnie już nie, bo ja to wszystko wiem, ale jak pierwszy raz wchodziłam do tej bańki, kiedy się zaczęłam dowiadywać, ile to mamy firm i, i tak dalej, w ogóle jakie mamy możliwości, byłam, pamiętam, taka zaskoczona i stwierdziłam, że o kurczę, to że ja też powinnam zacząć. I wtedy weszłam do swojego pierwszego projektu, rozpoczęłam swój pierwszy staż właśnie w jednej z firm kosmicznych. Potem się dowiedziałam, że są symulacje misji kosmicznych w Polsce, że, że mamy taką bazę. Wtedy była jedna i teraz już mamy więcej w ogóle. I zaaplikowałam na taką misję. Właśnie opisałam tam swoje, że tak powiem, inżynierskie doświadczenie i stwierdzili, że kurczę, jak ja mam już doświadczenie w sektorze kosmicznym, to że super i że jeżeli przyjdę pozytywnie te wszystkie badania na drugą klasę lotniczą, to że jak najbardziej mogę brać udział w, w tej misji. I jak się okazało, że w ogóle mam taki, mam potencjał, jeżeli chodzi o ten potencjał zdrowotny, to stwierdziłam, że kurczę, to może w takim razie zacznę robić więcej tych symulacji misji, żeby szło mi jeszcze lepiej, żebym była jeszcze lepsza, że zacznę prowadzić badania, właśnie tak sobie postanowiłam, że zrobię licencję nurkową, bo niewiele osób wie, ale właśnie astronauci muszą mieć licencje nurkowe, bo potem trenują w takich właśnie specjalnych basenach. Zaczęłam ogólnie studiować właśnie, co, co najlepiej zrobić, żeby zostać astronautą.
A na czym polegają te symulacje?
W sumie mają jak najbardziej odzwierciedlać e, prawdziwe misje kosmiczne. Oczywiście nie mamy tam zmniejszonej grawitacji, co nie zmienia faktu, że bazy, które są, tak jak mówiłam, często budowane na pustyni albo w jakichś tak odizolowanych takich przestrzeniach, żeby ludzie nie przeszkadzali, w nich y, właśnie ci analogowi astronauci, ci uczestnicy misji, Są zamykani na tydzień, dwa tygodnie, miesiąc, może mogą to być nawet trzy miesiące, pół roku. Zależy, to zależy od misji. No i taka misja polega na tym, że tacy analogowi astronauci żyją tak jak prawdziwi astronauci. Wstają o konkretnej godzinie, kładą się o konkretnej, jedzą o konkretnej godzinie. Bardzo często też jedzą liofilizowane jedzenie, czyli takie, jakby to ująć, takie jedzenie w proszku, które się potem zalewa i powstaje z tego po prostu pełnowartościowy posiłek. Takie symulacje misji są bardzo wartościowe pod względem eksperymentów psychologicznych czy socjologicznych poprzez wzgląd na właśnie odosobnienie, odizolowanie świata zewnętrznego i przebywanie tylko z kilkoma osobami. Symulacje misji kosmicznych mają nas przygotować do prawdziwych misji kosmicznych na Księżycu czy na Marsie. Taki jest w sumie takie założenie, taki jest cel.
A powiedz tak, tak na koniec, bo hasłem przewodnim tych rozmów jest Let's Explore, czyli odkrywaj, odkrywaj siebie, odkrywaj świat, w tym przypadku odkrywaj e, wszechświat. To e, takie twoje marzenie, co ci by dało największą satysfakcję, co byś chciała odkryć, jak już załóżmy polecisz w ten kosmos?
Ja poprzez swój lot chciałabym się troszeczkę przyczynić właśnie do rozwoju nauki. Jeżeli nie ja polecę, to mam nadzieję, że ktoś inny poleci i wtedy ten ktoś, że tak powiem, może zmieni świat na lepsze, bo w sumie tak, tak co zostanie astronautą, naukowcem, nie wiem, te badania, które prowadzę i tak dalej, to jest tylko jakieś takie są bardziej składowe do tego. Zróbmy tak, żeby ten świat był lepszy dla następnych pokoleń po prostu, nie? Co w sumie poprzednim pokoleniom się dosyć udało, no bo jednak żyjemy obecnie w czasach najlepszych dla ludzkości. Sztuką jest to, żeby to nie tego nie zepsuć. Przecież wciąż może być lepiej, nie? Wciąż nie żyjemy w idealnych czasach. Prawdopodobnie nigdy nie, nie osiągniemy idealnych warunków do życia, ale cały czas może być lepiej, warto jest dążyć do tej doskonałości.
Bardzo dziękuję, Agnieszko. Trzymam kciuki za twoje plany, cele, marzenia i za drogę osiągania tego i naprawiania tego świata i trochę przygotowywania, jak rozumiem, wszechświata pod kolejne e, pokolenia. Ile mamy? pięć miliardów lat, dopóki Słońce nie zmieni się w czerwoną kulę?
Tak, chociaż technicznie rzecz biorąc, um, nie pamiętam za ile e, milionów lat promieniowanie Słońca będzie dosyć szkodliwe, także tak nawet do końca nie mamy tych pięciu miliardów, ale trochę mniej mamy, trochę mniej mamy czasu, ale właśnie poprzez te technologie, które teraz rozwijamy, możliwe, że na Ziemi tak naprawdę będzie się dało żyć w jakichś takich e, odpowiednich, że tak powiem, bazach.
To i tak jest. Mhm.
E, kto wie, kto wie, co wymyślimy przez te e, kilkadziesiąt milionów lat tak naprawdę. Może uda nam się po prostu zmodyfikować Ziemię albo właśnie, tak jak mówię, osiedlić gdzie indziej. Zobaczymy.
Trzymam kciuki, żebyś to odkryła dla nas w takim razie i dla potomności. Dziękuję.
Dziękuję.